No tak więc witamy. Dzisiaj vlog będzie z wycinki kalarepy. Do pomocy jest dzisiaj brat.
Witam.
No bo jednak do tego trzeba dwie osoby. W jedną byłoby tutaj ciężko. No i co, tniemy sobie tutaj kalarepę, bo już zaczyna przerastać, a jeszcze od granicy ją tutaj zamuliło i, i po prostu zaczyna gnić. Co prawda te tutaj były na jakiejś wysokości i tak nie, ale na dole tam to no jakby stały do dzisiaj, no to mogło być ciężko z nimi. Albo w ogóle z nich nie zostać nic, bo pozamulało po ostatnich deszczach.
Tak, tak.
Oczywiście do wiązki tniemy dziesięć sztuk. dziesięć sztuk. I wiążemy taką gumką. Niektóre trzeba tak obciąć, ale jak jakby kalarepy na targu nie było, to i taka zejdzie. No wiadomo, taka no to nie za ładnie się prezentuje w wiązce, ale gdzieś jak ktoś by chciał na jakąś przetwórnię, to kupi i taką. No tak, ta to jest ubrudzona. <clears throat> No i co, oczywiście później trzeba ją wypłukać wodą pod ciśnieniem, bo z błotem też nikt nie kupi. Jeszcze jedna i dycha będzie
Jest.
do góry. No i jak widzicie, tak powstaje wiązka kalarepy. No, tniemy sobie tutaj od wczesnego rana, ale słońce już wyszło. Jeszcze do tego nas atakowały komary rano. Bo sobie wiecie, zarośla tam łąki, znaczy nie użytki łąk, które stoją już po kilka lat. I tych komarów tutaj była masa. Tu widzicie kalafior po ostatnim małym gradzie. No. Oczywiście cena kalarepy się waha od złoty dwudziestu do złotówki. Nawet i po osiemdziesiąt groszy jest, zależy jaka.
To zależy, jaki jest dzień, bo ktoś może mieć ładną kalarepę i będzie sprzedał po osiemdziesiąt groszy i wtedy taka jak ta nasza, co jest tam lekko zamulona i poobcinana, to będzie ciężko sprzedać, ale wiadomo, że zawsze się sprzeda. A jak nie, to brat później robi do worków. <clears throat> Wiadomo, też to jest opłacalne jak dla kupującego na jakiś detal. W worku jest ile? dziesięć kilo?
W worku jest czasami po pięć kilo, albo jak jest duży worek po, po dziesięć.
No i ktoś <clears throat> kilo chyba złotówkę. To ktoś jak ma dać zawiązkę, bo to też po złotówce niekiedy.
Się nikomu nie opłaca.
No to właśnie woli sobie kupić worek i zarobi na nim pięć razy tyle.
Tak.
Czekaj. Tu jeszcze jedna. Dziewiąta to jest.
Tak, jeszcze będzie.
I dycha. Dobra. No, dzisiaj Ursusem przyjechaliśmy. Najpoczciwym traktorem w gospodarstwie, czyli trzydziestką. Oczywiście, widzicie, palciak się ciągle przydaje. No, jeszcze jedna wiązka. I pierwsza tura jest ucięta. I dajemy kolejną. Te to do worka weźmiesz, bo jest ten.
No.
Jak cięliście pierwszym razem, to ktoś musiał przejść po niej i... Kurde, jeszcze latają. No. Jeśli byście chcieli więcej vlogów właśnie z takich prac, jak wycinka kalarepy, czy tam jakieś tego typu rzeczy, bo pracy jest dużo.
Zostawiam.
No, jakbyście chcieli z kopru może. No. Jakbyście chcieli właśnie z wyrywania kopru coś. Koper mam i mały, i duży.
Ogólnie jak tak podliczę, to chyba mam już piąty rzut zasiany, który <clears throat> jeden już jest na duży, dwa na małe, a nie, to będzie za cztery. I kolejny tam znowu. A jeszcze będę siał jeden. Koper teraz płaci. Komar lata, także uważajcie widzowie, żeby was nie ugryzł. Ile to?
Jeden
Czekaj, czekaj. Dobra, no to jest. Weź gumki, a wiesz.
z...
Dziesiątkę jedną. No i dobra. Gumki weź. No i tak powstała kolejna wiązka. Lecimy dalej z tematem. No, tniemy jedna za drugą. Która większa, no to, to jak mówię, do worka, albo która tak tu zaczyna pękać, czyli gnić już. To jej nie tniemy. Ona do wora pójdzie też.
Już.
Cztery, pięć,
Wywor, ten, tamte, tamte parę co liczyłeś, yy, wystarczy ci gumek?
sześć. No.
Te, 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 te opakowanie ściągnij na dół, maski.
No, jak pójdziesz, to ściągnij.
To poczekaj. Zapomnij.
Kurde, samochodów teraz się naje, się rozjeździli, ale ludzie do pracy. Poniedziałek ogólnie dzisiaj. Każdy do pracy. To i my do pracy. No. Tutaj oczywiście później jak brat pozbiera te do worka, no to pójdzie gryzarka, bo jak widzicie dużo chwostu małego idzie i żeby nam tu nie zarosło, a będzie droga do, do kalafiora.
Bo jeszcze z dwa tygodnie i będzie kalafior do cięcia. No i co? W tym vlogu to już chyba będzie na tyle, co my was tu będziemy zanudzać do worka. My tu będziemy ciąć dalej. Także na razie. Cześć i do następnego.